Hej, cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj, e, dzisiaj w mojej recenzji będzie L G K dziesięć, a ja jestem Flynn i to jest kolejny odcinek Fineasz ocenia. E, także więc L G K dziesięć e, prezentuje się tym, że naprawdę jest to bardzo chudy telefon. E, no i przede wszystkim jest e, wielki, ale kurde, łap ostrość. Ale za to e, naprawdę sprawdza się nieźle i wygląda przy okazji bardzo dobrze. E, czym się wyróżnia od innych na pewno smartfonów, to e, tym, że przyciski właśnie tutaj e, blokady, jak i włączania i wyłączania oraz głośności znajdują się z tyłu, e, aniżeli z boku czy u góry, tak jak to jest w przypadku e, większości telefonów. No więc teraz zacznijmy może od tego, co ten telefon posiada. A więc ten telefon posiada e, pięć i trzy dziesiąte cala ekran, czyli jest naprawdę bardzo duży, e, jak na... E, chociaż nie, no w sumie na obecne standardy to jest standard. E, o rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia, czyli w standardowych proporcjach szesnaście na dziewięć, które jak na telefony już są troszeczkę leciwe, ale e, jak najbardziej się to sprawdza. Ma półtora gigabajta ramu, no i oczywiście Androida. No fabrycznie miał Androida pięć jeden bodajże, nie pamiętam już. Natomiast na chwilę obecną ma Androida sześć zero, który no jakoś tam działa. Chociaż zacięć nie ma generalnie i nie ma jakichś tam większych problemów, więc no myślę, że więc myślę, że specjalnie tak źle nie muszę o nim mówić. No dobra, no ale przecież e, trzeba e, spojrzeć na to, e, jak się tak naprawdę sprawuje ten telefon. E, no, będę musiał Wam zdradzić, że w przypadku tutaj e, YouTube'a e, to działa naprawdę, wiecie, nieźle. Nawet jest mega głośny.
Dzień dobry, moje misie kolorowe. Po wielu, wielu, wielu dniach walki, po wielu, wielu, wielu telefonach, mailach otrzymaliśmy serwer i mogę oficjalnie
Także no, także no, jeżeli chodzi o YouTube'a, o głośność telefonu, no to tutaj nie ma żadnego problemu. Można nawet oglądać, już Wam mówię, w...
W tysiąc osiemdziesiąt p w sześćdziesięciu F P S-ach nawet.
Powiedzieć, że serwer rusza, rusza y, jutro, czyli w piątek o godzinie osiemnastej zero zero oficjalnie.
Także no naprawdę, e, jeżeli chodzi o oglądanie filmów na tym telefonie, no to, no to tutaj ten telefon zdaje egzamin, e, generalnie. E, w innych pierdołach typu przeglądanie internetu i tym podobne również sprawdza się świetnie. E, ja korzystałem, e, e, trochę z tego telefonu i naprawdę nie ma się do czego przyczepić. E, wszystko działa pięknie. No co mogę powiedzieć? Ok, teraz może przejdziemy bardziej do, e, tutaj, e, aparatu, żeby mniej więcej zobaczyć, jakie on, e, robi, e, zdjęcia. E, tutaj, e, położę, e, przykładowy, e, przedmiot. No i teraz jakie, e, robi, e, filmy. Tak więc no tutaj, e, prezentują się filmy nagrane L G właśnie K dziesięć. E, zarówno z przedniej kamerki, jak i tylniej. E, naprawdę z-, zdjęcia czy filmy robią dobrą robotę. E, nawet można tutaj troszeczkę ustawić sobie rozdzielczość, e, zdjęć, jak i filmów. E, tutaj, e, Wam to przybliżę troszeczkę. Mm. E, format, e, rozdzielczość filmów możemy zmienić, e, maksymalnie na Full H D, a, e, rozdzielczość zdjęć możemy mieć maksymalnie, e, nie wiem w sumie jaką, ale cztery na trzy. Możemy również szesnaście na dziewięć zrobić, wtedy nam wypełni cały ekran, oraz możemy jeden na jeden, czyli w sumie cholera wie co to za proporcja, ale... E, Okej, ale do czego możemy wykorzystać taki telefon? Ano chociażby do gier. E, ja tu nawet zapomniałem, że mam w ogóle gry, ale to wiecie, e, w ogóle to jest ciekawa sprawa z tym telefonem, bo, e, tak naprawdę, e, nie tylko ja z niego korzystałem, korzystało z niego naprawdę dużo osób, więc no, jeżeli chodzi o gry, no to działają. Tylko że no, jak sami pewnie wiecie, nie lubię za bardzo grać w gry, przynajmniej nie takie na Androidzie. Bardziej preferowałbym rytmiczne, nie?
Wiecie, e, swoją drogą to też zapomniałem wspomnieć, że nakładka tutaj, jaką zastosowało L G, no to no powiedzmy sobie szczerze, no to jest no szkoda gadać, ale na całe szczęście znalazłem zastosowanie dla tego telefonu, które bardzo polecam. Wcale nie chodzi mi tu o to, że ten telefon w sumie może posłużyć jeszcze jako głów-, jako za główny telefon w tych czasach, ponieważ no spisuje się dobrze, więc dla tych, którzy e, no nie wymagają dużo w obecnych czasach, no to jak najbardziej. Ale jest pew-, pewna rzecz, e, którą no muszę wam przedstawić, e, do czego tak naprawdę ja wykorzystuję ten telefon od e, jakiegoś czasu. Mało osób to wie, ale ten L G doskonale sprawdza się jako dodatkowy ekran do kompa. Ja tu wcale nie żartuję, ponieważ e, wiele razy korzystałem, no znaczy od niedawna korzystałem z niego jako dodatkowego ekranu do kompa i no muszę powiedzieć, że naprawdę robi to perfekcyjną robotę. I nie przeszkadzają mi wcale opóźnienia, ponieważ korzystam z niego tak naprawdę tylko po to, żeby zobaczyć tak naprawdę donaty, ewentualnie jak potrzebuję dodatkowego ekranu, tak koniecznie. No i cóż, no mogę powiedzieć, że to by było na tyle. Eee, jeżeli chodzi o tą recenzję tego telefonu. Eee, jeżeli chodzi o L G właśnie, e, K dziesięć L T E, no to telefon jest, e, dobry, na pewno, e, na pewno też, e, jest, e, że tak, e, powiem, na, e, tej swojej, e, cholera, kurde mać. Na pewno też, e, sprawdzi się w, w wielu przypadkach, e, ponieważ mówiłem, wiele osób korzystało z tego telefonu przede mną. E, prawie wszyscy domownicy, więc no, co ja mogę powiedzieć na ten temat? Jeżeli materiał się spodobał, no to wstawcie lajka, a jeżeli nie, no to łapkę w dół. Subskrybujcie po więcej materiałów. Do zobaczenia, cześć i pa pa. Na moim serwerze na Discordzie wbito mi podwójnego boosta e, od e, tego tutaj użytkownika, którego nick e, po prostu e, gdzieś tu napiszę, e, ponieważ nie umiem go wymówić.
No i z tego powodu naprawdę chciałem podziękować.